Uchodźcy i migranci z Ukrainy działają zbawiennie na polską gospodarkę. Wytwarzają blisko trzy procent P K B. Blisko siedemdziesiąt procent ukraińskich uchodźców w wieku produkcyjnym pracuje. To niemal tyle co Polacy, wśród których pracuje siedemdziesiąt osiem procent. To kłamstwo, że osoby z Ukrainy powodują wzrost bezrobocia wśród Polaków. Praca uchodźców z Ukrainy przyczyniła się nie tylko do wzrostu zatrudnienia wśród Polaków, ale także do poprawy produktywności polskich firm i pracowników. Wszystkie dowody wskazują, że dopóki pozostaną w Polsce, uchodźcy z Ukrainy będą nadal wywierać pozytywny wpływ na gospodarkę, znacznie przewyższając koszty wsparcia, jakie otrzymali na przykład w postaci osiemset plus. Od początku wojny uchodźcy wnieśli do budżetu Polski około trzydziestu miliardów złotych, co przewyższa wydatki rządowe na ich wsparcie. W samym dwudziestym czwartym roku polski budżet zyskał netto dwanaście i pół miliarda złotych. To kłamstwo więc, że migranci i uchodźcy obciążają gospodarkę i ciągną socjal. Oni naszą gospodarkę rozwijają. Kto to powiedział? Ja to powiedziałam. A te dane pochodzą z raportu Deloitte, przygotowanego na zlecenie U N H C R. Pamiętaj, opieraj swoją wiedzę na rzetelnych danych, a nie na nienawistnych emocjach, które podsuwa ci prawica.